Witamy na kanale Plotki na Gorąco dwadzieścia cztery H.
W cieniu gigantycznego skandalu, gdy wszyscy mówią tylko o jednym. O jego agresji i pijackim rajdzie na pokładzie. Ale nikt nie mówi o tym, co stało się zaraz po tym, jak policja siłą wyprowadziła Daniela Martyniuka z samolotu. Gdy drzwi maszyny się zamknęły, a na pokładzie zapanowała cisza, nagle rozegrały się sceny, których nikt, absolutnie nikt się nie spodziewał. Co tak naprawdę zrobili pasażerowie? To nie była cisza. To nie były skargi. To była reakcja, która brzmi jak ponury, absurdalny żart. Zostańcie z nami, bo ta historia ma drugie, zaskakujące i niemal surrealistyczne dno. Feralny lot z Malagi do Warszawy od początku miał być tylko rutynowym powrotem z popularnego kierunku turystycznego. Setki pasażerów, standardowe procedury, ten sam krajobraz za oknem. Jednak ta rutyna została brutalnie przerwana przez jednego człowieka. Daniel Martyniuk, bo o nim mowa, niemal od początku dawał o sobie znać. Jak wynika z licznych relacji, jego stan był daleki od trzeźwości. Napięcie na pokładzie narastało powoli, ale nieubłaganie, niczym ciśnienie w zamkniętym kotle. W centrum tego chaosu znalazła się załoga, która musiała podjąć kluczową decyzję operacyjną. Widząc stan pasażera, personel odmówił mu sprzedaży napojów alkoholowych. To był moment zapalny. Decyzja ta, choć podyktowana wyłącznie względami bezpieczeństwa, miała być dla syna króla disco polo początkiem ostrzejszej wymiany zdań. Eskalacja była natychmiastowa. Zaczęły się krzyki, wulgaryzmy, atmosfera gęstniała z każdą minutą. Pasażerowie, do tej pory zajęci swoimi sprawami, zamarli. Obserwowali, jak załoga, zachowując zimną krew, próbowała wyciszyć konflikt i zastosować procedury deeskalacyjne. Stewardzi i stewardzi, choć postawieni w ekstremalnie trudnej sytuacji, próbowali rzeczowo, ale stanowczo uspokoić agresora. Ich wysiłki odbijały się jednak od ściany furii. Z relacji świadków jasno wynika, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. Nie było już mowy o rozwiązaniu problemu w powietrzu. Kapitan, bazując na ocenie ryzyka oraz konieczności zapewnienia komfortu i bezpieczeństwa pozostałym podróżnym, podjął jedyną słuszną decyzję. W głośnikach rozbrzmiał komunikat o konieczności przerwania podróży. Samolot musiał wykonać nieplanowane, awaryjne lądowanie. Wybór padł na Nicę. Dla pasażerów była to informacja szokująca, oznaczająca wielogodzinne opóźnienie i kompletną dezorganizację planów. Ale była to też informacja przynosząca ulgę, że koszmar, który rozgrywał się między rzędami foteli, wkrótce się skończy. Po wylądowaniu na francuskim lotnisku i wdrożeniu standardowych procedur, na pokład weszły służby. Daniel Martyniuk został usunięty z samolotu. Gdy policyjne kroki ucichły, a drzwi maszyny zamknęły się z głuchym trzaskiem, na pokładzie zapanowała cisza. Ale była to cisza ciężka, naładowana emocjami. Trwała tylko chwilę. To, co stało się później, wymyka się wszelkim schematom.
Jak relacjonuje jedna z pasażerek, w ludziach pękło napięcie. Poruszenie, komentowanie, ale przede wszystkim była ulga, opowiada kobieta. Pasażerowie, którzy jeszcze chwilę wcześniej siedzieli sztywno w fotelach, bojąc się odezwać, teraz spojrzeli na siebie i zrozumieli, że właśnie przeżyli wspólnie coś traumatycznego. I zareagowali w najbardziej nieoczekiwany sposób. Zaczęły się żarty. Ktoś rzucił komentarz, a potem stało się coś absolutnie surrealistycznego. Z rzędów foteli zaczął dobiegać śpiew. I nie była to przypadkowa piosenka. Pasażerowie w akcie zbiorowego, histerycznego odreagowania zaczęli śpiewać największy hit ojca człowieka, który właśnie zafundował im przymusowy postój w Nicei, Przez twe oczy zielone. To, co opisuje świadek, brzmi jak scena z komediodramatu. Atmosfera się rozluźniła, a nawet paradoksalnie pasażerowie zaczęli między sobą się integrować. To było dużo emocji. W jednej chwili obcy sobie ludzie, połączeni wspólnym, negatywnym doświadczeniem, stworzyli swoistą wspólnotę. Wspólnotę opartą na absurdzie sytuacji. Sama załoga była równie oszołomiona. Jedna ze stewards miała przyznać, że to pierwszy raz, gdy spotkała się z taką sytuacją. Ale druga, najwyraźniej bardziej doświadczona, rzuciła komentarz, który rzuca mroczne światło na tę trasę. Ogólnie loty z Malagi niestety tak wyglądają. Co najbardziej uderzające, nikt z pasażerów nawet nie myślał o tym, by pytać o jakiekolwiek rekompensaty za gigantyczne opóźnienie. Ulga, że agresor zniknął z pokładu, była warta więcej niż jakiekolwiek pieniądze. Po przerwie technicznej, formalnościach na lotnisku i potwierdzeniu gotowości operacyjnej, samolot w końcu wystartował w dalszą drogę do Warszawy. Ale dla pasażerów tego rejsu nie był to już zwykły lot. Był to finał psychologicznego eksperymentu na wysokości dziesięciu tysięcy metrów, zakończony najbardziej groteskowym happy endem w historii lotnictwa, gdzie zbiorowa trauma została uleczona przez śpiewanie disco polo. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czekamy na wasze przemyślenia w sekcji komentarzy poniżej. Jeśli ten materiał okazał się dla was interesujący, prosimy o zostawienie łapki w górę. Nie zapomnijcie również zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi produkcjami. Dziękujemy, że jesteście z nami.